Co w sytuacji, kiedy mamy ochotę polecieć do ciepłych krajów, a nie do rodzinnego domu na święta, ale bardzo boimy się powiedzieć najbliższym o tym, że nas nie będzie?
To jest, <laughs> myślę, bardzo częste pytanie ostatnio. Natomiast jeśli mamy potrzebę i wiemy, że nam na tym zależy i chcemy polecieć za granicę albo nieważne, pojechać do Zgorzelca i tam sobie spędzić święta, to mamy do tego pełne prawo. Możemy uszanować tę decyzję i być konsekwentnym w swojej decyzji. Pamiętajmy, że dbając o siebie, nie ranimy innych ludzi, tak? To nie jest tak, że z premedytacją wymierzamy karę w kogoś. To jest bardzo w porządku. Myślę, że żyjemy w pewnej kulturze i ta kultura jest nasycona pewnymi tradycjami. To jest naprawdę naturalne i to jest w porządku. Możemy chcieć za tymi tradycjami podążać. Możemy też czasami pójść w innym kierunku. Natomiast nikt nie ma prawa nas rozliczać. Nikt nie ma prawa nam mówić, jak powinniśmy i musimy robić, bo wypada, bo nie wypada. Ja myślę, że taka zdrowa relacja z samym sobą to przede wszystkim bycie w prawdzie. Dlaczego czegoś potrzebuję i czego chcę, a dlaczego jestem gotów z czegoś rezygnować, bo.